Dobry wieczór, kochani. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam wszystkie mgiełki z Avonu. Część już zużyłam, więc troszkę mało ich zostało, ale, ale i tak dużo jak dla mnie. Także zaczynamy. Pierwszą mgiełką jest taka troszkę stara mgiełka, bo już chyba sprzed dwóch lat, nawet nie pamiętam. Avon Naturals Bear Cake. To miało być zapach cukru, ciasta i jakiś jeżyn, czy coś takiego. Mm. Nie wszystkie mgiełki walą alkoholem na starcie. I tutaj jest mało ten alkohol odczuwalny. Bardziej czuję właśnie słodkie ciasto jarzynowe. Zapach jest bardzo ładny, świąteczny. Ach, za szybko zamknęłam. I zasysa teraz, bo jest troszkę mgiełki jeszcze płynu, jeszcze troszkę jest. Kolejna mgiełka świąteczna. Avon Naturals, edycja limitowana Winter Treasure, cynamon i żurawinka. Jej mam aż tyle jeszcze. Nie wiem, kiedy ja zużyję te mgiełki, pewnie jak mi się zestarzeją. Tak samo czuć na początku kwaśniejszą żurawinkę, a potem dodatek cynamonu i również ta mgiełka nie wali alkoholem, co dla mnie jest plusem. Następna jest mgiełka z czarną wiśnią i, i gałką muszkatołową. Już chciałam powiedzieć mgiełką muszkatołową. I tutaj czuć kwaśną czarną wiśnię, a potem zajeżdża alkoholem, a potem znowu czuć czarną wiśnią i znowu alkoholem. Czyli jakby najpierw czuć zapach, a potem sam spirytus. Bo one wszystkie mają na początku alkohol denaturat, potem mają wodę, parfumy. Tak, tutaj też? Tak, alkohol, alkohol denaturat, aqua i parfum. Jak dotąd wszystko, wszystko tak samo. I tutaj jeszcze już po parfum jest, tutaj jest A F, e, ekstrakt z grejpfruta, coś z mandarynki, a tutaj jest jakaś inna substancja już. A w niektórych mgiełkach są po tych trzech składnikach substancje zapachowe. I tutaj mamy jedną z nowszych u mnie mgiełek. Słoneczne kwiaty i słone morze.
To jest już Avon Senses. Kupiłam na lato, a dzisiaj leje deszcz. Jest burzowo, całkiem chłodno. I tutaj pachnie trochę faktycznie jak, y, podobny jest zapach jakby Solar Narcissus, te takie perfumy. Też nie wali alkoholem. Bardzo ładny, kwiatowy, lekko słodkawy zapach, ale słonego morza to ja to jeszcze nie czuję. Może później będą nuty zapachowe. Tutaj mamy mgiełkę tiarę i peonia. Dwie kwiatuszki, dwie, dwie kwiatuszki, dwa kwiatuszki. Mmm, cudowny, słodziutki, kwiatowy zapach. Czuć peonię. Mega. Także jeżeli lubicie kwiatowe zapachy, to bardzo polecam tą mgiełkę. Tutaj też jedna z nowszych mgiełek Girls Rule. Mamy tutaj zieloną herbatę i werbenę. I ja ten zapach bardzo lubię, bo on jest lekko słodki. Też nie wali alkoholem. Pierwsze co czuję to taką delikatną, słodkawą herbatę. Już nawet bez tej werbeny, wiecie? Później to się tak ładnie łączy. Bardzo taki słodkawy lekko, ale świeżutki zapach tej herbaty. Świetny na lato, aż sobie popsikam troszeczkę powietrze w pokoju, żeby mi ładnie pachniało. Tutaj mam mgiełkę lawenda i piżmo. Ja tą mgiełką najczęściej odstraszam komary. O, i czuć bardzo mocnym zapachem lawendy. Świeżutkiej lawendy, można by powiedzieć. Też nie wali alkoholem. Hmm. Czy jakaś mgiełka waliła alkoholem? Z tego co pamiętam, chyba ta kwiat wiśni. Była bardzo mocna i dusząca. Z takich walących alkoholem nie pamiętam, wiecie? Coś waliło alkoholem. Co miałam, ale akurat tutaj na pierwszym miejscu czuję zapach, potem jak zaczynam mocniej wąchać, to czuję alkohol. Tutaj jest aromaterapii, już ostatnia mgiełka Planet Spa. Jej mam tyle. Nie użyłam jej zbyt często, bo już jest wycofana z Avonu i oszczędzam ją. Wersja Calm, Calm. Mm, z chińskim eukaliptusem i miętą, olejkiem miętowym. No i niestety tutaj już czuję alkohol.
Jak psikam, to czuję zapach eukaliptusa, a później już daję alkoholem. Także to jest tyle z mgiełek. Mam ich w sumie osiem. Zużyłam wersję z kwiatem lilii i gardenii. Dosyć mocny zapach to był. Pozbyłam się mgiełki o zapachu wiśni, kwiatu wiśni konkretnie, bo był dla mnie za mocny. Chciałam kupić jeszcze kilka innych mgiełek, ale na razie ich nie widzę w katalogach, chyba poszukam na Allegro, albo po prostu poczekam, bo pamiętam, że była magnolia chyba z jaśminem, czy coś takiego, czy jabłko z magnolią. Nie pamiętam, były już, nie pamiętam, bo już to było dawno, jak patrzyłam katalog, ale jest jeszcze kilka mgiełek, które chciałabym kupić. Tą mgiełką głównie odstraszam komary, bo dla mnie często jest przymocna. Ewentualnie po prostu mało ją psikam w domu. Najbardziej w domu sprawdza mi się ta Grass Roll oraz te świąteczne też są spoko. I te kwaśniejsze to bardziej powiedziałabym, że może być na jesień, może być na lato, jak kto woli, może być na wiosnę. Akurat ja nigdy nie jestem w nastroju, żeby ją psikać. Ona była bardzo mało psikana, jest prawie cała jeszcze pełna. Tak samo ta, ona jest nowsza, była rzadko używana, ta też. Ale jeżeli chodzi o zapachy, to są piękne. W powietrzu zbyt długo się nie utrzymują, bo ja je wyczuwam może z pół godziny, z godzinę, ale na skórze utrzymują się długo. Nawet po kilka godzin, także dla mnie są świetne. Przede wszystkim podoba mi się, że można je dorwać za dziesięć złotych, dwanaście, czasami maks piętnaście bez grosika. A sto mililitrów to jest naprawdę bardzo wydajna pojemność, zwłaszcza że już jeden psik wystarczy, żeby po prostu yy, pachniało całe pomieszczenie, jeden psik, dwa. I ja czasami sobie pozwalam na więcej i potem zapach robi się za mocny, dlatego staram się już kontrolować to psikanie dużą ilością mgiełki, po prostu dwa psiki wystarczy, tak jak użyłam przed chwilą tą mgiełkę. I chyba to jest tyle, co mogę o nich opowiedzieć. Także dawajcie znać w komentarzu, jakie wy lubicie mgiełki, z Avonu bądź nie z Avonu, może mi coś polecicie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę. I jeżeli nie chcecie pominąć innych moich filmików, to zapraszam, dajcie suba i bądźcie na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!